Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie na kanale Tomasz Kropek. Słuchajcie, my dzisiaj na targu jesteśmy w Eschwege. Nasi goście gdzieś tam chodzą, żeśmy się rozdzielili, ale to nic. Za wiele się tutaj nie dzieje jak na razie. Od samego rana deszczyk padał, ale ludzie tu się jeszcze rozstawiają i za chwilę się widzimy przy jakimś stoisku i zobaczymy, co tam kupimy. Zobaczcie, pierwsze stoisko aptekarskie, tak samo tutaj widzę buteleczki. Taka jak tam gdzieś jedna. Super. Co to było? Też jakieś... Das ist auch von Apotheke oder was?
Ja.
Też jakieś aptekarskie.
Jest do rozgniatania różnych rzeczy.
Tak?
No i tym rozgniatasz.
Okay. Und was kostet so eine zum Beispiel?
Diese, was du jetzt im Moment hast, ist 35 Euro. Und die ganz große 50 Euro.
35 Euro. 50 euro. Duże. Lampa naftowa fajna. O, buty. Pięknie, pięknie.
Alles klar, ciao.
Też ładna sztuka. Jak nowa.
Was ist denn das für eine Sonne jetzt auf einmal hier?
Es ist total, ich habe die falschen Sachen an. Sagen wir es so. Gibt's.
Kostet 8 Euro.
Das sind
Danke.
Und mein Geburtstagsgeschenk war privat.
Koszyczki na chleb.
Wie viel kosten so eine schöne Gießkanne von Borders?
Stare jakieś okna.
Die hier was.
Die, ja.
Monika tutaj zrobiła zakup. W sumie ja jej to kupię, ja jej oddam pieniążki. Monika zapłaciła pani. Szkatułka, otwórz ją Monika, pochwal się tutaj. Piękna sztuka. Można tutaj nakręcić. Będzie pasowała do naszej komody nowej, którą mamy.
Das sind tolle Sachen dann noch. Der große Teller, der kleine.
Kenne ich noch gar nicht. Die kleinen habe ich auch schon ein paar von, die finde ich auch immer toll.
Z 20 euro na 15, słuchajcie. Piękna sztuka.
Die Becher solche habe ich auch noch nicht. Die sind ein bisschen größer als die.
Darf ich hier einmal noch gucken? Ja, ne?
Die Vase.
Darf ich hier gucken? Ja, ne?
Das haben wir eine große, aber auch
Ja, natürlich. Warum dürfen Sie nicht gucken?
Super.
<laughs> Sie dürfen überall gucken.
Ja, alle.
Wir sind am Flohmarkt, da guckt man überall.
Was?
Wäre schlimm, wenn ich sagen würde, nö, wofür baue ich das auf?
O, das ist auch kein.
Damit keiner guckt.
Co to jest?
Mir fehlt die
Nur für mich, keiner darf gucken.
Das ist schön.
Coś pięknego.
Nee, ich habe die Preise im Allgemeinen draufstehen, sodass man also auch schon so ein bisschen Orientierungshilfe hat.
35 euro.
Ich hätte Ihnen die auch Papier drum, war für eben angeboten, ne?
Coś pięknego. Pani ma tutaj piękne rzeczy. Paterki po 65 euro. Takie. Super rzeczy. 12 euro. Talerzyki.
Sie sind noch am Ausräumen, ne?
Ja, ist doch klar, es hat ja bis eben geregnet,
Ja, es
4
ne?
war
euro.
Da musste man warten, warten.
wirklich. Also, was für ein Glück.
Świeczniki.
Da vorne dieses.
Genau genommen habe ich 3 Stunden gewartet.
Ja, ich weiß, wir waren auch recht früh da, da war noch wenig offen.
7 euro Weiden.
Ja.
Aber hat sich gelohnt, das Warten jetzt.
Ja, ich hoffe, es wird ja wieder regnen. Ab 2
Zobaczę, co tam jeszcze pani ma fajnego. Słuchajcie. Przejdę sobie do tego
Das braune Geschirr, ist das
Jetzt hoffe ich, dass...
pięknego wazonu. Thomas 10 euro. Nie interesuje mnie to.
War wohl? Waren Sie eben schon mal da?
Nee.
Also, weil ich mich es geht nur um das Geschirr, das ist eine Vase, gehört eigentlich nicht dazu, ne?
12 euro.
Das ist hier das Geschirr nur.
Ah ja.
12 euro piękny.
Ja gut, das wäre aber, ist das, die Vase bräuchte ich nicht.
Ja tam polecę tutaj po stoisku. Zobaczcie, kule.
Nee, 15 machen.
Machen Sie es.
Ja.
Sie könnten es bezahlen.
I żonka szczęśliwa. Ładne jajko. 4,50. Ale to nic takiego specjalnego.
Schade, wenn nur immer in Sangli oder irgendwas, ja, was sie wollen.
Jakieś kielichy.
Überlegen Sie noch.
Nie no, flakoniki, jakieś wazoniki malutkie.
Schönen guten Tag, liebe Herren.
Jakiś talerz.
Haben Sie was schön gefunden? Oh.
Normalerweise nicht zusammen.
Francja. No. Tu kolejny z Francji. Dobra, odkładamy to, Monika. Tutaj nic nie ma pani takiego, co mnie interesowało. A my tutaj z Moniką po rybce, słuchajcie, śniadanko trzeba jakieś zjeść na targu, żeby się człowiek lepiej czuł. Monika, pochwal się twoją. Też dobra będzie. Ja tutaj sobie zapiekaną rybkę wziąłem z cebulką, z ogóreczkiem. Także będziemy zajadać. Proszę bardzo, polskie słodycze, nawet na targu. Można jeść. Tutaj jesteśmy u pana z Polski, który stoi w Eschwege na targu. Zapraszam, jeśli ktoś by miał ochotę na takie figurki. Tutaj przeróżne, przesympatyczne, przesłodkie. Naprawdę zapraszam po 10 euro. Nie jest to duża cena za takie cuda szklane.
Guck mal der.
Ja, alles gut? Wir gucken hier, ne?
Guck mal der.
Zobaczcie, ile żab. Zielono się zrobiło.
Fantasie, ne? Weiß ja auch nicht. Guck mal hier.
Das ist ein Dino.
Monika, te tutaj coś robią razem.
Ja, sieht aus
Te żabki dwie coś tutaj robią.
Ściskają się.
Das sind Fantasie.
A, mężczyźni.
Piękne stoisko. Także zapraszamy do Eschwege, do pana, jeśli ktoś w okolicy jest. Piękne cudeńka.
Vorsichtig, mein Schatz. Ganz vorsichtig. Dass man nicht mit den Ellbogen.
I proszę bardzo, tutaj u pana kupiłem zapakowane jeszcze oryginalnie Rosenthala talerzyk. 10 euro chciał, 9 zapłaciłem, ale wziąłem z tego względu, że jest oryginalnie zapakowane. W domu rozpakujemy, zobaczymy, jak wygląda. A teraz idę w kartony jeszcze poszukać, słuchajcie, Rosenthala, bo gdzieś tam ma w kartonach jeszcze Rosenthala. Także ja tutaj daję nosa w kartony daję i szukam Rosentalka. Nie? Royal KPM. Piękny. Piękny wazon. W pięknym kolorze.
Lampa. A tutaj jakiś młyneczek. Szukam Rosenthala.
Also, Schnapper gemacht. Ja, machen wir so, alles klar.
PK Bawaria. Tu muszę poszukać, słuchajcie, trochę. Pokopać. Monika, pomóż tutaj. Może gdzieś trafimy coś z Rosenthala jeszcze. Co tam masz? No nie ma. Villeroy Boch. Fürstenberg. No. To nas akurat nie interesuje. Villeroy. Też nie. Drugi świecznik. Tylko z jakiej to firmy to jest? Nie ma nic. Nie no, muszę sobie klęknąć. Może coś tutaj u tego pana kiedyś wyrwałem filiżankę Rosenthala. I jest kolejna. I jest kolejna, ją widzę. Zobaczcie.
Ale...
Pięknie.
O, jest pięknie. Dają.
Was willst du haben?
Ja, komme ich mit klar. Nee, wäre ich nicht mit klar gekommen. Nee, dann wäre ich bei 4 geblieben. Knallhart. So, das war okay.
Was willst du haben?
Für die? Ach, gib mir 3, reicht.
Alles klar.
Ja.
Kommt ab sofort.
Jawohl.
3 euro. Monika, pakuj.
Oj.
Dobra, muszę się rozłączyć, bo muszę zapłacić.
Nie, to nie.
Co tam kopiesz?
Mam talerze.
Kopaj dalej. W tym kartonie weź ty zobacz jeszcze, kochanie, bo to może być tutaj na bogato.
To trzeba mu zawijać z powrotem.
Tak, tak, tylko że ja chcę najpierw wyciągnąć wszystko. Poszukam jeszcze jednej takiej. Tu komplecik był też. Popatrz. Co tutaj mamy?
No i mamy jeszcze jedno.
Cak, kolejna. Kolejna. Bierzemy.
Mhm.
Wojca.
Tutaj.
Już.
Poczekaj.
Trzeba ją w ręce na razie. Później do niego podejdziemy.
Tu już jakieś świeczniki.
Dobra, dobra, powoli. Jeszcze jedna się znalazła. Może jeszcze jedna się znajdzie.
Pianówki. Już nie ma. Nie, tu już nie ma.
Pięknie. So, ich habe noch eine gefunden. Die auch drei, ne?
Ja, machen wir auch 3, genau.
Kommt gleich Geld.
Okay.
Patrzymy tutaj, co ma. Monika.
Welche? Ein 20er.
Hast du 3 Euro?
Das ist eine ganz alte, ist ein bisschen Rost dran, aber 20 muss die bringen.
Ja nie mam. Świecznik.
Ja, mit Emaille ist ja auch hat keinen Riss und gar nichts. Vorne das emaillierte Zifferblatt.
Lecimy z kolejnym kartonem, słuchajcie. Szukam dalej. Szukam dalej, co tutaj? Ale psina. Ale psina nas odwiedziła. Ale fajny. <laughs> Schöner Hund.
To nie, to jest
Co to pisze?
O!
No to jakieś wyjeżdża.
To takie dywane.
Słuchajcie, ale się trafiły filiżanki piękne. Z Rosenthala po 3 euro. Super tanio. Ale szukam dalej.
Nie, to nic nie ma.
Może coś jeszcze ma. Tutaj niestety nie. Ten świecznik to też nie, nie. Dobra. Lecimy z kolejnym kartonem.
Ja, haben wir.
Muszę gdzieś tutaj coś jeszcze pokopać, słuchajcie.
Überall, aber Vorsicht, da könnte noch was drin sein.
Tutaj ma coś jeszcze. Zobaczymy. To nie. Tu ma jakiś kufel. Tutaj jakaś heksa, Baba Jaga.
Ja, Altfürstenberg.
Ale ja mu tutaj zobaczymy.
Nee, hier können wir machen. Ja, wir machen.
Jakiś świecznik, słuchajcie, no.
Gerne.
Żona by mi się tu przydała. Do odbijania. Ale zaraz jakoś poradzę. O, czekajcie. Tu jakiś świecznik. Jakiś cebulowy wzór chyba. No nie widzę. Dobra, słuchajcie, ja się połączę, jak coś fajnego znajdę. Talerzyki, Olimpiada. München. Obróć talerzyk, Moniko. Zobaczcie. Jest parę jeszcze innych. Ładniusie, no. Ładne, ładne.
Też ładny, nie? No wyostrz, nie chcę wyostrzyć. Teraz. Pięknie. No ale nie bierzemy ich, nie, nie. Dobra, jeszcze tutaj. Raz. Patrz, to tutaj Monika z powrotem.
Einer von den drei noch.
To był świecznik. To był jakiś komplecik. To są jakieś talerze. Co? Nie.
Nie?
To byś ty musiałbyś. Ale nie, to będzie jakaś miska chyba.
To tutaj? No.
Dobra, idziemy z świata kartonów. Tutaj delfinek taki, ale też nie wezmę go, bo już mam wystarczająco. Myślę, że za euro by się wyrwało. Lalka. Mało sympatyczna. Tutaj żeśmy patrzyli. Tutaj to nawet nie wiem, czy patrzyłem. Dokładnie. A jakiś kufelek. To nie dla mnie. Czekajcie, bo widzę coś tutaj. Łyżka. Co to za łyżka? Myślałem, że srebrna, ale nie. Nie jest srebrna. Piękne sarenki. Słuchajcie. No ale podrapany talerzyk. Tutaj świat koszyków, słuchajcie.
O, ładne.
Co tam jest?
Taka. A nie, to jest na ten.
No co?
Na długopisy bardziej, nie?
Na długopisy?
Mhm. Ładne.
A co tutaj w środku jest? O, kalkulator.
No. Ale tutaj jest. Nie ma
Kalkulator. O, to. Ja to takie w domu mam podobne, słuchajcie, pudełeczko i tam mam narzędzia. I tutaj powinna być właśnie fabryka, dokładnie. I tutaj jest fabryka. Nie wiem dokładnie, co to za fabryka jest. Są jakieś części chyba do maszyny do szycia. No, jest tutaj maszyna nawet. Mycka. Chcesz, Monia?
Mhm. Nie, po co?
Stare żelazko.
Das sieht mir wie ein Kinderflügel weißt du?
Dobra, trzeba nura jeszcze gdzieś walnąć.
Braucht kein Mensch.
Kolejny.
Reisen sind.
Ja.
Die Russen sind.
Otwórz, Monika, co zobaczymy to z widzami. Nie tak, no. Nie, nie, to musisz tu tak. O, a klucze, zestaw kluczy, dobra. Jakieś łożysko. Dobra, idziemy, teraz przejdziemy z drugiej strony. Coś tutaj widać. Torebka. Ale ciężki kielich. O. Zobaczmy, co tam. Czekaj, tutaj coś było fajnego. To jest, Monia, ładne.
Ale co to jest konkretnie?
No, chciałbym też wiedzieć.
Ale ciężkie. To jest
Nie wiem, co to jest.
Tu nic nie ma.
Zapytam o cenę. Was willst du haben? Wie? 20. 20 euro. Drogo.
Nie.
Jakaś paterka. Ty, patrz. Kto pamięta? Stary bezpiecznik. To ja takie jeszcze pamiętam.
Też są jeszcze jakieś.
Tutaj się włączało. A tutaj się klak i prądu nie było. A tu jest nowy. Kurde, ale jazda. Oznaczenia jakieś. I jakiś zegareczek.
Keine Ahnung.
Ten mechanizm zegarka. Tu jakieś guziki.
Aber eine Vergrößerungslupe gibt's auch schon. Oder? Ist das nicht eine?
I tutaj
Sah so aus.
co to jest? Pióro czy długopis? Długopis. O, popatrz. Ale piękne.
Stara książka, ale jest rozwalona bardzo.
Stara książka. Ale patrz, jakie ma piękne zdobienia tutaj.
Mhm.
Musiała być naprawdę przepiękna. Szkoda, że to się nie zachowało. Jakieś obrazy tutaj, nie? No dobra, Monia, starczy.
Zobaczcie, kolejna rzecz kupiona, Rosenthala, wazonik, malutki, calutki, oryginalnie zapakowany. 22 euro z 25 wziąłem. Wziąłem i kupiłem, no i tyle, i jest super. Kolejna rzecz z Rosenthala ląduje u nas w domu. I tak wygląda tutaj właśnie ten cały targ, który jest w Eschwege. Jest naprawdę bardzo duży targ. Jest co przebierać tutaj, jest co szukać, jest co oglądać. Naprawdę fajny targ, jeden z lepszych tutaj w okolicy mojej. Ale powiem wam, że jest dzisiaj mało wystawców, bo zapowiadałem deszcze. Deszcze tak samo były. Jest mniej, bo tam jeszcze jest miejsce puste, a tutaj jest Monika złapana na gorącym uczynku, jak pije kawę. Proszę bardzo. I oczywiście gdzieś tam w tym tłumie ludzi, gdzieś tam chodzą nasi goście, czyli wyczochrani. Pozdrawiamy. Zobaczcie, Mordka się cieszy, słuchajcie. Jakiego strzała teraz walnąłem, takiego fajnego. Zobaczcie, już wam pokazuję, za 3 euro, nie? Piękny wazon. Pięknie zrobiony. Zobaczcie, Majzena strzeliłem za 3 euro. <laughs> Śmiech na sali. Pięknie. Idziemy na rybkę.
Tej alejce nie widziałem.
Idziemy na rybkę.
Tak, niam, niam, jestem głodny.
Głodny, Natala też na pewno głodna.
Głodna.
Bardzo głodna?
No.
No co tam? Ja już rybkę zjadłem, a wy jesteście przed.
Idziemy.
Zobaczcie, kochani, co tu się dzieje. Idą chmury ciemne. Będzie za chwileczkę tutaj deszcz i burza. Gadali, także ja was zapraszam na jakieś podsumowanie w domu. Zobaczymy dokładnie, co kupiłem, za ile. Ale dzisiaj były naprawdę, kurde, super strzały, kurde, filiżanki za 3 euro, Meissen za 3 euro. No, mega dzień, naprawdę. Zapraszam na podsumowanie. No i tak wyglądają dzisiejsze łowy, słuchajcie. Bardzo zadowolony jestem. Zacznijmy tutaj od tego. Rosenthal, wazonik malutki.
Proszę bardzo, 22 euro. Nowy, zapakowany w pudełeczku. I teraz to miśnie tutaj, co widzicie, kupiłem u tej pani. Najpierw kupiłem to, a później podszedłem do niej i się pytam, patrzę się, miśnia. Tylko tak sobie, wiecie, podniosłem. Patrzę się, miśnia i tak z daleka się jej pytam, ile chce za to. Powiedziała 3 euro. Gdzie tam cena na dole była 6 euro. Nie zastanawiałem się, 3 euro to jest piękny strzał za miśnie. Tym bardziej pierwszy gatunek. Nigdzie nie jest uszkodzona, ani nic. Jest jak nowa. Super cena. Filiżanki Rosenthala, bardzo piękne. Oczywiście są stare. Staruszki powiedzmy. Proszę bardzo, 3 euro za sztukę. Dwie sztuki dzisiaj wpadły. Nie są uszkodzone. Także złoto z kartonów powiedzmy. Tutaj ten talerzyk 9 euro, Czechy. Tak samo zapakowany był w pudełku. Nigdzie nie jest uszkodzony. Nowy. Proszę bardzo. Rosenthal można na ścianę powiesić. No i tutaj od Moniki zdobycz. Piękne kotki. O, już tam nawet przeznaczyła Monika. Już tam sadziła swoje pierścionki. <laughs> No fajnie. Naturalnie można to nakręcić. Piękności. I tyle na dzisiaj. Słuchajcie. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam i dziękuję za oglądanie. Tymczasem.